Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, ten nasz koleżka.
Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki.
A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca.
Aż mama krzyczy bambo łobuzie, a bambo czarną nadymał buzię.
Mama powiada, napij się mleka, a on mamie na drzewo ucieka.
Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli.
Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka.
Szkoda, że Bambo czarny wesoły nie chodzi razem z nami do szkoły.